Kiedy Takashi, Kayoko i Saki schodzili z góry, Sho opowiedział im wszystko, co znalazł w papierach. Skwitowali to niemym milczeniem, z racji tego, że zbyt niebezpiecznie było mówić, kiedy schodzili po niestabilnej trasie wagonika.
Ale to jeszcze nie wszystko.
Kontynuował przejęty Sho.
Według napisu na dole wszystkie akta sprawy zawierały dwadzieścia jeden stron, a w tej teczce jest ich tylko dwadzieścia. Jedna z nich musiała zostać wyrwana, ale nie ma jej ani tutaj, ani w poprzednich.
Zagłuszył go krzyk Kayoko, pod którą załamała się jedna z desek utrzymujących całą konstrukcję. Wszystko niebezpiecznie się zachwiało, więc wszyscy ciasno przylegli do torów, bojąc się spaść. Byli dobre kilka metrów nad ziemią, a upadek na pewno nie skończyłby się dobrze.
Noga mi ugrzęzła!
Piszczała Kayoko.
Spokojnie, uspokój się. Nic ci nie będzie.
Próbował ją uspokoić Takashi.
Zaraz coś zrobimy. Nie rzucaj się tak.
Rusztowanie chwiało się coraz bardziej, pozbawiając ich równowagi. Takashi przesunął się do dziewczyny, żeby jej pomóc wyciągnąć nogę, zaś Saki wciąż w pozycji leżącej trzymała się kurczowo torów.
Udało się.
Powiedział Takashi, oswobadzając Kayoko. Cała konstrukcja wciąż nie była stabilna, więc postanowili iść na kolanach. Najpierw jednak musieli przekonać Saki, że jest bezpiecznie i nic jej nie grozi. Dostała ataku paniki, jednak po chwili jej przeszło. Sho w międzyczasie pytał, co się dzieje, jednak nikt go nie słyszał. Dopiero teraz zdali mu całą relację z tego, czego właśnie doświadczyli. W końcu zeszli z kolejki. Połączenie zostało przerwane. Sho nie wiedział, czym to jest spowodowane, jednak próbował oddzwonić. Nic. Ponawiając próbę, usłyszał, jak górna szafka biurka, która uprzednio była zamknięta, w jakiś nieznany mu sposób otwiera się, ukazując to, co czekało w środku. Były to kolejne kartki, tym razem ze zdjęciem oprawionym w ramkę, przedstawiającym Neko w dniu swojej chwały, czyli tym, kiedy po raz pierwszy zagościł jako atrakcja w restauracji.
Jedna z kartek okazała się brakującą stroną z informacjami o Hachiro Maeno, zaginionym chłopcu. Były tam informacje o tym, że drzwi od magazynu dziwnym trafem nie dawały się otworzyć. Klucz nie działał. Wyglądało to tak, jakby zamek był kompletnie zmieniony. Wezwano specjalistę, który po pewnym czasie doszedł do źródła problemu. Zamek był zapchany. Wyglądało to tak, jakby ktoś na siłę nawpychał tam mnóstwo mokrego papieru i tektury, zapychając cały mechanizm. Wszystko zostało oczyszczone, a magazyn przeszukany. Nie znaleziono w nim nic oprócz kilku niepotrzebnych dekoracji, pudeł z wyposażeniem i starej, wadliwej maskotki. Sho spojrzał na drugą kartkę i zdał sobie sprawę, że jest napisana odręcznie. Ktoś bardzo uważnie wykaligrafował każdy ze znaków, przykładając do stylu wielką uwagę. Po trzech latach chwały park rozrywki Tanoshii Kōen został zamknięty. Owoc mojej ciężkiej pracy i poświęcenia ulega likwidacji. Najpierw Neko, potem sprawa finansowa, a teraz jeszcze ten nieszczęsny chłopiec. Dlaczego wszystko poszło tak źle? Wszystko sypie mi się na głowę. Jestem zadłużony. Wytoczono mi już kilka spraw odnośnie braku zapłaty w terminie. Jestem skończony. Dzisiaj był ostatni dzień radosnego parku. Wszyscy już się wynieśli. Teraz zostałem tylko ja. Jak to mówią, kapitan zawsze tonie ze swoim statkiem. Tak i ja umrę razem z tym miejscem. Miyamoto Ushinoze. Żegnajcie. Mężczyzna stanął na samym szczycie góry. Pod nim rozciągał się jego ukochany ośrodek. Torowiska wagoników, baseny i przepiękny zamek marzeń. Wiatr rozwiewał mu włosy. Po raz ostatni popatrzył na to wszystko oczyma mokrymi od łez. Zamknął je, po czym rozpostarł ręce i skoczył.
Po przeczytaniu tego Sho spróbował ponownie zadzwonić do swoich przyjaciół i tym razem mu się udało. Okazało się, że są już prawie przy bramie. Opowiedział im o ostatnim zapisie właściciela. Kto by pomyślał, że tak wesołe kiedyś miejsce niesie ze sobą tak tragiczną historię. Sho wstał i spojrzał do pierwszej szuflady. Na samym jej dnie leżał klucz z przypiętą do niego papierową plakietką głoszącą magazyn. Sho usłyszał pukanie do drzwi. W pierwszym odruchu przestraszył się, że w ośrodku znajduje się ktoś jeszcze, ale po chwili zdał sobie sprawę, że to jego przyjaciele.
Szu! Możemy wejść? Czy znów nadwyrężasz prawą rękę?
Krzyknął Takashi.
Nie wygłupiaj się, tylko mi otwórz.
Odpowiedział, podchodząc do drzwi, zadowolony, że w końcu wrócili.
Jasne, szefie, już się robi.
Takashi wyciągnął z kieszeni scyzoryk, po czym umieścił w zamku odpowiednie odgałęzienie i otworzył drzwi. Wszyscy ucieszyli się widokiem Sho, który powoli do nich kuśtykał.
To co, spieprzamy z tego miejsca? Co jak co, ale ja już mam dość wrażeń.
Stwierdziła Saki.
Ja też.
Przytaknęła Kayoko.
Jestem zmęczona i wszystko mnie boli. Nie tak sobie wyobrażałam tę wycieczkę.
No to cała marsz do minivana. Kierunek, dom.
Zakomendował Takashi.
Poczekajcie chwilę.
Powiedział strapiony Sho, wyciągając przed siebie klucz.
Mamy jeszcze jedną sprawę do załatwienia.
Przeszli przez część z basenami i zlokalizowali część przeznaczoną dla pracowników, w której znajdował się magazyn, biuro zastępcy szefa i skład na urządzenia sprzątające do basenu. Podeszli do drzwi z tabliczką Sutoku.
Jesteś pewien, że chcesz tam iść?
Zapytała Kayoko.
Tak. Sądzę, że rozumiem już, o co w tym wszystkim chodzi.
Dlaczego nic wcześniej nie mówiłeś?
Wszystkim rzuciło się na usta to pytanie.
Bo brzmiało to trochę, no, nierealnie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Mimo wszystko sądzę, że powinniście tam pójść ze mną. I nie jest to tylko moje zdanie.
Kto jeszcze tak sądzi?
Jak mówiłem, brzmi to trochę dziwnie. Po prostu chodźmy i wszystko zobaczycie, dobrze?
Włożył klucz do zamka i otworzył drzwi. Ze środka czuć było zapach stęchlizny. Zeszli po schodach prowadzących na dół i znaleźli się w średniej wielkości pomieszczeniu, które było zawalone pudłami i różnego rodzaju śmieciami. Każdy krok wzbijał tumany kurzu. Zapalili latarki i rozejrzeli się dookoła. Po chwili Sho wskazał jedno miejsce i powiedział smutno.
Popatrzcie.
Odwrócili się w tamtą stronę i ich oczom ukazał się Neko. Niezbyt ładna maskotka, siedząca na ziemi, oparta o ścianę. Ręce miała złożone tak, jak matki, gdy trzymają dziecko. Pomiędzy jego nienaturalnie dużymi dłońmi można było zauważyć niewielki szkielecik.
Czy to...
Zapytała niepewnie Saki.
Tak.
Odpowiedział Sho, wpatrując się tępo w maskotkę. Stali tak dłuższą chwilę, nic nie mówiąc, oddając ostatni hołd zmarłemu chłopcu. Po kilku długich minutach maskotka poruszyła się, jakby w pośmiertnym spazmie.
Ja nie chciałem tego zrobić.
Powiedziała głosem do złudzenia przypominający dziecięcy.
Mój tato oddał mnie tutaj, kiedy się zepsułem. Czasami mnie odwiedzał, ale potem już prawie wcale. Byłem bardzo samotny.
Cała grupa stała osłupiała, wpatrując się w maszynę.
Chciałem mieć przyjaciela.
Żaliła się.
Usłyszałem, jak jacyś ludzie mówili, że tato chce zamknąć park. Ja nie chciałem, żeby tato zamknął park.
W jej głosie można było usłyszeć tłumiony płacz.
Byłem taki samotny. Chciałem mieć przyjaciela, ale mój przyjaciel był za głośno. Nie chciałem, żeby zabrali mi przyjaciela.
Teraz wyraźnie było słychać, że płacze.
Więc musiałem zrobić, żeby przyjaciel był cicho. Kiedy raz uciszyłem przyjaciel, to wtedy przyjaciel był już cicho cały czas. Ja nie chciałem tego zrobić. Nie chciałem. Nie chciałem. Nie chciałem. Nie chciałem. Nie chciałem.
Wyłączyła się. Takashi, Sho, Kayoko i Saki stali tak jeszcze kilka minut, po czym usłyszeli cichy dźwięk szurania czegoś po ziemi. Zobaczyli, jak lewitujący kawałek drewna porusza się po podłodze, tworząc na niej napis: Dziękuję. Po napisaniu tego przedmiot poleciał ku sufitowi, gdzie zawisł jeszcze na chwilę, po czym spadł na ziemię. Po długim poszukiwaniu udało im się odnaleźć rodzinę Maeno, do której osobiście pojechali i przekazali informacje dotyczące ich syna. Udręczeni rodzice w końcu uwolnili się od ogromnego ciężaru, który nosili na swoich barkach przez wiele, wiele lat. Było to jedyne, co mogli zrobić. Uratowali jedyne istnienie, które byli w stanie. Drugie zaś, nadane przez właściciela, a potem zapomniane, leży zapewne wciąż w starym, zakurzonym magazynie, wśród niczym niezmąconej ciszy. Żywe, myślące, samotne.